Dzień dobry, Sylwia Lewandowska-Akhvlediani. Dzisiaj jest wtorek i postanowiłam e, zamiast Happy Monday e, dzielić się z Wami praktykami pomocnymi w biznesowym, bardzo dynamicznym świecie i naszym codziennym życiu we wtorki. A to za sprawą badań, do których ostatnio się dokopałam. E, dwa, które chciałabym dzisiaj przytoczyć. Pierwsze z nich słynnego Instytutu Gallupa, który w dwa tysiące dwunastym roku um, przebadał Amerykanów na bardzo dużej grupie trzysta czterdzieści tysięcy, sprawdzając oczywiście, który dzień w tygodniu jest najbardziej efektywny. Um, nikt nie postawiłby na poniedziałek, um, więc było to zaskakującym wnioskiem, że rzeczywiście poniedziałki są tymi dniami, które wow, mają największą efektywność i najwięcej energii, siły e, i sprawczości wtedy mamy. Jednakże coś się okazało podczas tych badań i kolejnych, w których Gallup Healthway Wellbeing Index był oceniany i sprawdzono, że wtorek jest takim dniem, w którym następuje spadek pozytywnych emocji, poczucia sprawczości i radości z tego, co się wykonuje. Co więcej, London School of Economics zrobiło niedawno również badania, które miały na celu zobaczyć, jak użytkownicy iPhone'a poprzez aplikację, która się nazywa Mapping, um, zobaczyli znów, w jakim dniu najbardziej te emocje przyjemne i nieprzyjemne nam skaczą, jak one się zmieniają i kiedy jesteśmy najbardziej w związku z tym efektywni. I co najgorsze, potwierdziły się te wcześniejsze wnioski, a mianowicie te, że wtorek jest tym dniem, który okazuje się być najtrudniejszym. Um, można sobie oczywiście snuć wiele hipotez i teorii wyjaśniających to. Wtorek jest na samym początku tygodnia, ale już wiemy, ile nas czeka jeszcze przez cały tydzień. Jest stosunkowo daleko do minionego weekendu i jeszcze dużo <laughs> dalej do tego najbliższego. E, widzimy też, ile mamy rzeczy do zrobienia, e, ile mamy spotkań, zadań i wszystkiego przed nami. Widzimy też, że być może nie zadbaliśmy odpowiednio na, o nasz poziom energii i nie wiadomo, czy tej energii nam do końca starczy. Więc mając to na uwadze, pamiętając też, że w ciągu całego tygodnia przechodzimy przez różne rytmy większych i mniejszych wzrostów i spadków energetycznych, chciałabym Wam przypomnieć praktykę, którą nazwałam codzienny energetyczny rachunek sumienia. I robiliśmy go w takim podziale na dzień, czyli pisaliśmy dzień tygodnia i wtedy analizowaliśmy, co tego dnia się wydarzyło, jakiego rodzaju spotkania, zadania, ale też jedzenie, aktywności fizyczne różnego rodzaju dodawały Ci energię i co Ci tą energię zabierało, jak to wpływało na Ciebie. Z tej praktyki codziennej bardzo łatwo jest zrobić coś, co jest takim tygodniowym audytem energetycznym.
Więc piszesz sobie tutaj od A do Z bardzo ładnie, każdy dzień tygodnia i w każdym z dni tygodnia analizujesz różne zadania, które się ma, em, różne okoliczności pod kątem tego, co Ci energię dodaje i co energię zabierało, co powodowało, że gdzieś był słabszy nastrój. Na koniec tego wszystkiego bardzo łatwo jest dojść do pewnych wniosków, więc zachęcam Cię do tego, żeby wziąć kartkę papieru, em, w bardzo tradycyjny <laughs> sposób, coś do pisania i zobaczyć, jakiego rodzaju aktywności być może się powtarzają, e, i są takie, które warto kontynuować, żeby dbać o swój poziom energii, i jakiego rodzaju aktywności, em, powtarzają się, które są takimi złodziejami energii. To da Ci bardzo fajną okazję do tego, żeby zobaczyć, co wzmacniać, co wspierać i jakich zadań unikać. Oczywiście, jeśli nie da się wszystkiego uniknąć, to w jaki sposób można zadbać o podbi-, o podbicie tej energii w ciągu tygodnia. E, Pamiętajmy, że jest też weekend bardzo ważny, żeby tutaj również dać sobie trochę luzu. Nie wszystko musi być zaplanowane, ale też warto wtedy wziąć pod uwagę na to, jak różnego rodzaju spotkania, czy rodzinne, czy relacje, e, czy sposób odpoczynku rzeczywiście nas regeneruje. Rzekłszy to we wtorek, chciałabym, żebyś tym bardziej dzisiaj, tego dnia zadbał, zadbała o to, żeby jak najwięcej tych czynności, które podbijają Twoją energię, powodują, że masz jej coraz więcej i dają Ci pozytywne, em, przyjemne emocje, żeby o to zadbać. Więc skupmy się na tym z całego wniosku z tygodnia. Pomyśl, co jest takiego ważnego, wartościowego, co możesz robić we wtorek, żeby tej energii mieć i żeby udowodnić, że wtorek wcale nie musi być najgorszym dniem tygodnia. Przesyłam pozdrowienia. Sylwia Lewandowska-Akhvlediani.